Dzień dobry, ja nazywam się Bartłomiej Machnik, a to jest program Twój Branding w Biznes24. Program o marce osobistej, a w szczególności o boss brandingu, czyli sposobie budowania wizerunku kadry średniego i wyższego szczebla. Dziś do mojego odcinka postanowiłem zaprosić pana Pawła Majewicza, doradcę finansowego. Witam serdecznie, panie Pawle.
Witam pana serdecznie, witam państwa.
Panie Pawle, rozpoczynamy program od tego samego pytania, które zadaję każdemu, czyli jak pan odniesie się do stwierdzenia, że ludzie ufają ludziom, a nie bezosobowym markom? W jakim aspekcie pan utożsamia się z tym stwierdzeniem w największej części?
No, bardzo dobre pytanie, panie redaktorze, że ludzie ufają ludziom. Ja się przekonałem o tym, jak to się mówi kolokwialnie, na własnej skórze. Pamiętam jedną z moich pierwszych prac, gdzie zatrudniłem się właśnie jako doradca finansowy do firmy, do dużego, znanego brandu, do firmy, która miała już w tej chwili oddziały na terenie całego kraju, która była szeroko reklamowana w mediach, w telewizji, w radio, w internecie. I pomyślałem sobie, no tak, jeżeli ja już tam sobie siądę za tym biurkiem w tej firmie i tylko będą klienci przychodzili, no to ja praktycznie 80-90% biznesu mam załatwione i będę bardzo dobrze zarabiał. No bo przecież taki brand znany, no to klient przyjdzie, to już będzie usatysfakcjonowany, już będzie zadowolony, że on tutaj jest, a to tylko taka osoba do obsługi jest, wiadomo, że ona wszystko wie i tak dalej. No ale przekonałem się bardzo szybko, że jednak tutaj czynnik osobowy ma największe znaczenie. Ma największe znaczenie, a jeszcze bardziej się przekonałem, jak zmieniałem potem pracę, to może o tym powiem trochę później, jak zmieniałem tę pracę z tego dużego brandu, bo dostałem jeszcze lepsze warunki, ale do o wiele mniejszej firmy, to praktycznie było niezauważalne. Czyli wtedy bardzo mocno się przekonałem, że tak naprawdę brand, czyli firma, w której pracuję, może być ogromna, ale jeżeli osoba, która pracuje z tym klientem, nie ma wystarczającej wiedzy, nie potrafi przede wszystkim słuchać i wysłuchać potrzeb. W mojej branży przychodzą do mnie klienci z potrzebami zaciągnięcia, powiedzmy, kredytu hipotecznego, czy kredytu dla firmy, czy powiedzmy leasingu, czy innego produktu ubezpieczeniowego.
Ale to przerwę panu, bo pan powiedział bardzo dobrą rzecz, to znaczy właśnie pokazał pan, że nie zawsze ten duży brand, duża firma czy duże logo oznacza ten sukces ostateczny. I Wydaje się, że bycie doradcą finansowym jest dość specyficznym zajęciem z perspektywy marki osobistej, ponieważ to nastawienie na budowanie autorytetu, na budowanie pewnej marki osobistej, zaufania jest tutaj bardzo ważne, bo w końcu pan wchodzi w niezwykle intymne aspekty związane z funkcjonowaniem codziennym klienta, więc to zaufanie, a co za tym idzie, jedna ze składowych marek osobistych, czy marki osobistej, jest tutaj ważna.
No, myślę, że jest kluczowa też. Ja pracuję od 19 roku życia. Wtedy założyłem swoją pierwszą działalność. A dlaczego o tym mówię? Dlatego, że rozpocząłem pracę w jednej z dużych, znanych wówczas firm ubezpieczeń na życie. I pamiętam, jak zmieniłem tą firmę ubezpieczeniową na inną, bo akurat pojawiły się tam moim zdaniem lepsze produkty i było lepsze wynagrodzenie, to jak potem już dzwoniłem do tych swoich klientów, to już klienci mnie nie pytali, o jaką ja firmę reprezentuję, jaki brand, tylko tak naprawdę, panie Pawle, bo ja potrzebuję takiego ubezpieczenia na życie, powiedzmy, zaciągnęliśmy kredyt, prawda, tam na kwotę 500 tysięcy, potrzebujemy się ubezpieczyć na wypadek śmierci. I klient mnie nie pyta, jaką ja firmę reprezentuję, po prostu już mnie zna, to jest mój stały klient i wszystko jest oparte na zaufaniu. Natomiast w mojej pracy, to odpowiadając jeszcze na to pytanie, które pan tutaj zadał, w mojej pracy to zaufanie i ta, nazwijmy to tak zwana ta marka osobista, ta uczciwość w biznesie, no jest kluczowa. Można powiedzieć, w każdym biznesie jest bardzo ważna, ale szczególnie jakby tutaj w mojej pracy istotne jest to, że klient mi opowiada o dużej części swojego życia. Przede wszystkim podam przykład. Jeżeli przychodzi do mnie klient z chęcią zaciągnięcia kredytu hipotecznego, a ja współpracuję z wieloma bankami, no to ten klient musi mi powiedzieć, ile zarabia, ile jest osób w gospodarstwie domowym, a jakie ma produkty bankowe, gdzie ma konta bankowe, czy posiada na przykład karty kredytowe i też z jakimi limitami te karty kredytowe. Mało tego, czy jakieś kredyty posiada, raty spłaca miesięczne. A klient mówi mi, jaki ma majątek, więc jeżeli ma jakieś oszczędności gdzieś na lokatach, w obligacjach, czy jakieś nieruchomości posiada, czy cokolwiek innego, bo na to wszystko patrzą banki. W momencie, kiedy taka osoba, taki klient chce zaciągnąć jakiekolwiek zobowiązanie w banku, czy to jest na osobę fizyczną, czy na firmę. I ta odpowiedzialność w tym przypadku moja jest ogromna. I tak jak patrzę na bazie doświadczenia tutaj kilkunastu lat w branży, w której pracuję, a już minęło ponad 16 lat, kiedy nieprzerwanie działam w tej branży finansowej, to jednak to zaufanie klienta i jest, myślę, najważniejsze. I też, co bardzo istotne, czego też się z czasem nauczyłem, umiejętność słuchania klienta i wysłuchania potrzeb tego klienta.
I teraz jeszcze do tego, co pan powiedział, dodalibyśmy jeden aspekt, to znaczy jaka jest rola przestrzeni internetowej właśnie w tym budowaniu relacji, w tym budowaniu zaufania, o którym pan wspomniał. Czy to budowanie zaufania w przestrzeni internetowej i w tym życiu realnym to jest to samo, czy to jest nieco inna specyfika, a może to jest uzupełnienie?
Ja myślę, że bardziej jakby jedno się łączy z drugim. Na pewno jest to bardzo istotna część budowania własnego wizerunku, bo jednak mnóstwo klientów, którzy wolę podawać na przykładach, bo to jest myślę tak najbardziej obrazowe. Jeżeli powiedzmy dzwoni do mnie klient z polecenia, z rekomendacji od mojego klienta, no to czasem się tak zdarza, że mówi mi przez telefon: no panie Pawle, ja sobie najpierw pana imię i nazwisko wpisałem w Google, prawda, i tam mi parę rzeczy wyskoczyło. Paweł Majewicz, doradca finansowy, i parę rzeczy mi po prostu wyskoczyło, wiele informacji o panu. Ja akurat dbam o te media społecznościowe, bo no, gdzieś tam komentuję w mediach różne wydarzenia ekonomiczne, mam swój kanał na przykład na YouTubie, kanał Paweł Majewicz Ekonomista, bo z wykształcenia jestem ekonomistą i wszelkie gdzieś takie właśnie wypowiedzi, tak jak dzisiaj tutaj u pana, czy gdzieś w telewizji, czy w radio, zamieszczam tam, jeżeli mam na to zgodę i uda mi się zdobyć to nagranie. Po prostu zamieszczam na swoim kanale na YouTubie, zamieszczam również na LinkedInie, bo jednak klient taki bardziej korporacyjny, klient, który ma potrzeby zaciągnięcia jakiegoś zobowiązania na firmę, to też zerka na LinkedIn. To też wielokrotnie się o tym przekonałem. No i oczywiście Facebook. Facebook myślę, że też jest bardzo ważny. Tam też zamieszczam odnośniki do gdzieś tam moich wystąpień, czy sam nagrywam, czy też udzielam jakichś porad. Więc bez teraz tej, jak pan to nazwał, przestrzeni internetowej, myślę, że przede wszystkim trudniej jest rozpocząć budowanie tego swojego dobrego wizerunku, swojej marki osobistej jako osoby, no, która chce mieć dużo zaufanie i wielu klientów.
I kończąc nasz odcinek, chciałbym, żeby pan wyobraził sobie, że jest po drugiej stronie również osoba, która być może zajmuje się tym samym, co pan, ale nie jest do końca przekonana, czy swoją markę osobistą powinna budować, bo ma różne powody, Jakby pan tą osobę jednak przekonał? Jakiego użyłby pan jednego, dwóch argumentów, które byłyby w pana przekonaniu takie żelazne i przekonały właśnie tą osobę jednak do zbudowania wizerunku?
No, myślę, że przede wszystkim zwróciłbym uwagę na to, jaka jest obecnie rzeczywistość, tak? Żyjemy w świecie mediów elektronicznych, a portale, o których wcześniej wspominałem, YouTube, LinkedIn, Facebook, czy Instagram, czy TikTok nawet, to są takie portale, na które ludzie wchodzą i zaglądają. I teraz warto tą swoją markę osobistą, powiedziałbym takiej osobie, słuchaj, najpierw bym się zorientował, jakich ma klientów, tak? Okazuje się, że przykładowo ma klientów w różnym wieku, powiedzmy od 20 do 60 roku życia. No to warto być obecnym we wszystkich mediach społecznościowych. Dlaczego? Dlatego, że twoja konkurencja może tam być obecna, a jeżeli ty odbiegasz od konkurencji na rynku, to po prostu jesteś mniej zauważalny, tak? Nie jesteś tak widoczny.
Tracisz bardzo dużo.
Po prostu tracisz klientów i tracisz pieniądze, a tak naprawdę to niedużo kosztuje. Wystarczy albo poczytać w internecie, jak publikować na tych portalach, albo wynająć dobrego specjalistę, który nas w tym wszystkim przeszkoli, albo kupić sobie takie szkolenie przez internet i poświęcić jednak trochę czasu, żeby o ten swój wizerunek, nazwijmy to ogólnie, w internecie dbać. I też co bardzo, bardzo istotne, tutaj już takiego biznesowego punktu widzenia powiem i to jeszcze raz podkreślę, ja zawsze dbam o to, żeby otrzymywać od klientów polecenia, rekomendacje. Na początku tak się umawiam zawsze z klientem i mówię w ten sposób. Proszę pana, czy możemy tak się umówić, że jeżeli będzie pan zadowolony z moich usług, to poleci pan mnie swojemu znajomemu. I tak naprawdę 70% klientów mam z polecenia. To jest bardzo, bardzo istotne.
I na tym musimy kończyć nasz odcinek. Serdecznie panu dziękuję za przyjęcie zaproszenia, za uczestnictwo w programie. No i życzę owocnego budowania marki osobistej.
Również panu bardzo dziękuję. Dziękuję słuchaczom.
Ja również Państwu dziękuję za kolejny odcinek i zapraszam do kolejnego Twojego brandingu w każdy piątek o godzinie 14:30.